Jak jest?
Gdy zimno i śnieg. Jest ósma rano, moi drodzy, i dopiero wyszedłem z namiotu. Noc była z porywistym wiatrem. Musiałem wyjść w nocy, żeby naciągnąć linki namiotu. Dziś dzień będzie, <coughs> przepraszam, dosyć atrakcyjny, ponieważ przyjdą paczki prawdopodobnie z namiotem i tak dalej, i tak dalej, więc będzie co pokazać na filmie. Natomiast chciałbym wypróbować również tą wersję taką stricte gadaną. Mam jakieś dziwne przeczucie, że wielu z Was będzie lubiało mnie po prostu słuchać. Zobaczymy. Nie ukrywam, że dla mnie to również łatwiejsza forma, ponieważ jadąc, zwłaszcza w zimnie, łatwiej jest nacisnąć guziczek i nagrać parę słów, zrobić zdjęcie tego, co widzę, niż silić się na film. Jeszcze raz, z niczego nie rezygnujemy, próbujemy wzbogacić, że tak powiem, medium, że tak ośmielę się nazwać mój jakże nieudolny jeszcze kanał na YouTubie. No to teraz kawa i spróbujemy wysłać Wam tą zapowiedź. Zobaczymy, ilu z Was wysłucha. No i bonus końcowy, a zarazem kontrolka tego, na ile lubicie mnie słuchać. Otóż w tej formie mógłbym kontynuować yy, zarzucony z wielu względów cykl moich wspomnień, które miały być pisane na Facebooku. Jeżeli dotarliście do tego miejsca, napiszcie w komentarzach, czy chcecie usłyszeć najdziwniejszą historię miłosną mojego życia. Chętnie opowiem, właśnie w formie vloga. Piszcie w komentarzach. Jeśli dostanę co najmniej dziesięć, tak się umówmy, dziesięć yy, odpowiedzi na tak, nagram tego vloga jeszcze dziś.
Będzie oczywiście również filmik z dnia dzisiejszego z rozkładania nowego namiotu i wszystkich innych atrakcji. Miłego dnia Wam życzę. Hej!